Nadal na pogodę w naszym kraju wpływa wyż z nad północno-zachodniej Rosji. Jednak nie jest to wyż przynoszący piękną pogodę. Co prawda mieliśmy dziś dużo więcej słońca, ale nadal jest chłodno. Anna Soporek, dobry wieczór. Czas na prognozę pogody. Przed nami bardzo chłodna noc. Temperatura miejscami może spaść do minus trzech stopni, a jutro sporo słońca na zachodzie po centrum regionu. Tu zachmurzenie przeważnie umiarkowane, na wschodzie i krańcach południowych zachmurzenie duże. Termometry wskażą od dziewięciu do maksymalnie dwunastu stopni, najcieplej będzie w Płocku. Ciśnienie będzie wolno spadać, a wiatr słaby i umiarkowany z kierunku wschodniego. W sobotę słonecznie, zachmurzenie umiarkowane na termometrach od trzynastu do maksymalnie piętnastu stopni, ale pojawią się silniejsze podmuchy wiatru. W niedzielę przez Mazowsze przejdzie strefa frontowa, na wschodzie i w centrum opady deszczu. Maksymalnie jedenaście stopni. W poniedziałek sporo chmur, ale i przejaśnienia. Niewielki deszcz miejscami na południu, a na termometrach od dwunastu do maksymalnie czternastu stopni. Kolejne dni ciepłe, ale deszczowe. Do zobaczenia jeszcze dziś przed dwudziestą drugą.